Na tym miksie. I dobra, co może być? Może pizza? Nie no. Yy, mikrofon.
Wyglądasz na dwadzieścia sześć lat.
Dobra, trudno. Tutaj tak tam. Uuu, jaki słodki. Mi się podoba. Dobra, może to, to... Dobra, jest okej. Teraz to. Dobra.
Mam podcast do zrobienia.
Dobra. Tak.
Wszystko, czego do niego potrzebuję, niech tam się znajdzie za dziesięć minut.
To. Bo to jest takie fajne. O, tutaj tak. I tutaj tak.
Mamo? O, tak, już pędzę.
Yy, myślę, że sukienka. Dobra. Chmurka? Nie. To
Na gwiazdorską codzienną imprezę.
piesek. No nie mogłam ogórka, ale okej. To jest ładniejsze.
Z Wielkoduńskimi. Nabierz mocy
To nie wiem. Te dwa są ładne.
i zrób hałas z Karkonoskimi.
Dobra. Patrzcie, jaka ładna para. Żartuję.
Do piątku o dziewiątej na Nickelodeon.
To. E, chyba to. Nie wiem, zgaduję. Dobra, to wszystko. Nara.